W tym zadaniu należy rozwiązać dwa podzadania. W pierwszym z nich trzeba określić wykres funkcji na podstawie jedynie jej wzoru. W drugim trzeba już odpowiedzieć na dwa pytania, prawda, fałsz. Zacznijmy od pierwszego. Widzimy, że wzór funkcji jest minus x dodać 1 do kwadratu plus 4. Pierwsze, co nam się rzuca w oczy, to jest minus przed nawiasem. Sugeruje, że ramiona paraboli będą skierowane w dół. Na tej podstawie już odrzucamy dwie odpowiedzi, A i C. Odpowiedzi B i D mają wymagane ramiona skierowane w dół. Kolejną rzeczą jest położenie wierzchołka paraboli. Poprzez przyrównanie wartości w nawiasie, czyli x dodać 1 do 0, widzimy, że wierzchołek będzie w x minus 1, czyli już widzimy, że odpowiedź D odpada, ponieważ wierzchołek jest w x równym 1, a nie jak w B x minus 1. W związku z tym odpowiedź B jest poprawna. Przejdźmy do drugiego zadania. Pierwsze ze zdań. Wykres funkcji f przecina oś OY kartezjańskiego układu współrzędnych w punkcie o współrzędnych 0, 4. Jak widzimy, przecina w 0, 3, x0, y3, a nie o 1 y wyżej. W związku z tym to zdanie jest fałszywe. Drugie zdanie. Miejsca zerowe funkcji f są równe minus 3 oraz 1. No i znowu odczytujemy z wykresu. Minus 3 oraz 1 to rzeczywiście są miejsca zerowe, tak, czyli przecięcie układu z osią OX, czy jak kto woli, tam gdzie y jest równe 0. I to zdanie jest prawdziwe.